Cześć, tu Ania, witajcie w kolejnym Omnomnomie. Dzisiaj mam gościa i gościem jest Cat.
Tak, to ja, cześć.
I będziemy testować różne fajne rzeczy. Pierwszą rzeczą jest, uwaga, to. Ja nie mam pojęcia, co to jest tak naprawdę.
Ja się już tego boję.
To wygląda rewelacyjnie, zobaczcie, to jest taka piękna butelka, w środku pływają brzoskwinie. Jest naprawdę imponująca i jak ją tylko zobaczyłam, to Bobo pierwszy to krzyknął w supermarkecie, patrz do Omnomnoma. No i to jest ewidentna taka rzecz do Omnomnoma, ale wygląda bardzo apetycznie i ma 1 litr, także zobaczymy, jak smakuje. I skład ma bardzo przyzwoity, bo tam są tylko woda, cukier i morela. Aha, czyli pomyliłam się, to nie są brzoskwinie, tylko to są morele. Także, o, dziewicze otwieranie.
Trochę jak kompot, wydaje mi się.
Tak, no bo to jest jakaś forma kompotu, tylko niezwykle atrakcyjna.
Mhm. Fajnie wygląda.
Dobra, jedziemy z koksem. Trzymaj, baby, jesteś pierwsza.
Trzymam.
Pipi!
Już mogę? Dobra.
No tak, dajesz, jedziesz.
Faktycznie jak kompot, ale taki trochę nie jak domowy. Słodki podobnie jak domowy, ale coś tu jeszcze jest.
Tak. No. Przez to, bo tu jest kwasek cytrynowy, więc on po prostu podbija smak i
Aha. Ale generalnie dobre.
tak, bardzo smaczne.
Mhm.
Jest to fajna alternatywa dla osób, które nie chcą same w domu robić kompotu, nie mają na to czasu, a nie chcą pić też soków, no bo wiadomo, że soki są w większości niezbyt zdrowe.
Mhm.
A tutaj, no, który sok, który można kupić w sklepie w takiej pojemności, ma 3 składniki.
No. Chcę, ale patrzę, bo to można by było w ogóle, no tak, tu jest jeszcze kompot, to by można w ogóle wymieszać z wodą, wydaje mi się. Wtedy byłoby trochę mniej słodkie i chyba wydaje mi się lepsze. Bo jest takie aż za.
Tak. Tak, jest bardzo intensywne. Także myślę, żebyś kupiła?
Kupiłabym. Mhm. Jest smaczne i skoro jest naturalne, to wydaje mi się, że... Ale to dopiero po tym, jak już wszystkie babciny.
Kosztuje 4,89.
No to zdecydowanie.
Problem jest tylko taki, znaczy problem, no, znaczy fajna jest ta butelka, bo jest bardzo atrakcyjna i mi się wydaje, że sama bym sobie kiedyś tak, zostawiłabym ją sobie i zrobiła na przykład w niej kompot sama albo jakieś przetwory, bo wygląda super, ale noszenie tego na przykład ze sklepu to jest tragedia.
Mhm. Już później można z wazon z niej zrobić albo coś takiego. Mhm. Mhm. Oj, no to nie.
Albo jak dzisiaj na przykład jechałam tutaj z tą butelką, to myślałam, że mnie szlag trafi.
Mhm.
Także to jest akurat słabe.
Dobra, przechodzimy do drugiej rzeczy i druga rzecz to jest coś niezwykle ekscytującego i teraz po prostu padniecie wszyscy, bo niezwykle ekscytująca rzecz u Ani to jest woda.
Mhm.
<laughs> I tak, to jest butelka wody. Opowiem Wam taką historię. Byłam w urodziny i było takie spotkanie i rodzina postawiła na stole właśnie tą wodę.
Mhm.
No i ja sobie nalałam do szklanki, no i tam wszyscy rozmawiali, a ja w tym czasie nalałam kolejną szklankę i kolejną szklankę i kolejną szklankę i tak oto ja w ciągu kilku minut wypiłam całą wodę. Przy czym to jest woda jeszcze gazowana, ja nienawidzę wody gazowanej.
Dla mnie okej.
Nie jestem taką osobą też, która pije dużo wody, a tu się nie mogę powstrzymać.
Mhm.
To jest coś po prostu, nie wiem, ja dlatego właśnie mamy tutaj Kat, żeby ona oceniła, czy jest jakiś sens w tym szaleństwie, który mnie spotyka, bo ja przywożę sobie tą wodę z drugiego końca Polski, z tej fabryki jurajskiej. Ona jest w Myszkowie. <laughs> Tak, w tych szklanych butelkach, bo w plastikowych, bo <laughs> tak, to jest bardzo dziwne, ale można kupić jurajską w bardzo wielu sklepach, ale w plastiku.
A nie chciałaś dźwigać słoika z kompotem. Mhm.
Ale w szkle ja jej nie widziałam nigdzie, oprócz właśnie tej fabryki.
Mhm.
Jest po prostu przepyszna i ja mam tak, że aż mi się boję jej pić, bo tak, bo mam ograniczoną ilość i ona po prostu schodzi mi jak woda.
Żeby się za szybko nie skończyła. No.
<laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, nie ma co gadać.
Dobra, częstuj.
Tak, częstuję.
Ja też jakąś wielką fanką wody nie jestem, więc...
To będzie w takim razie, wiecie, to teraz czuję ten cały czas czuję ten słodki.
Mhm, od tego kompotu.
Tak, on jest jednak, jest za mocno słodki według mnie.
To ta woda by się teraz przydała właśnie, no.
Jednak ten kompot przesadzili z cukrem.
Dobra. Jak dla mnie woda jak woda.
Naprawdę?
Naprawdę, nic specjalnego.
Nie ma szału?
Znaczy fajnie, bo gazowana, bo lubię gazowaną, ale tak poza tym nic szczególnego.
Mhm. Ja ją uwielbiam, ja nie jestem w stanie innej wody pić.
Powiem Ci, że nie woziłabym jej z drugiego końca Polski. <laughs> Znaczy jest okej, ale jakoś tak
Nie no, jest przepyszna.
jest normalna.
Oh my god. Dobrze ci, bo też planowałam wziąć mój ulubiony makaron i chciałam, żebyś sprawdziła, czy jest też taki pyszny, jak mi się wydaje, ale chyba <laughs> dobrze, że mamy tutaj niezależnego eksperta,
Tak, bardzo. I w ogóle kompetentnego na właściwym miejscu.
<laughs> który powie nam, że to jest tylko woda. Także tak, to jest jednak efekt mojego szaleństwa, ale uwielbiam tą wodę, absolutnie uwielbiam, jest przepyszna.
Ale wiesz, to jest to samo, jakby tą wodę wlali ci do normalnej plastikowej butelki, nie zwróciłabyś na nią totalnie uwagi i pewnie smakowałaby zupełnie normalnie. To przez tą szklaną butelkę.
Tak, ale nie, ale w plastikowych butelkach ona mi nie smakuje, bo ta sama woda jest do kupienia w plastikowych butelkach i ja jej w plastikowych butelkach nie potrafię pić.
Taka retro. Mhm. Gdzieś to trzeba było przynieść na porównanie. To wtedy byśmy sprawdziły, która jest lepsza. Nie no, lepszy kompot jednak niż ta woda.
Naprawdę?
No.
O Boże, jest cudowna, jest pyszna. No. No dobrze, nie wypijesz mi mojej wody. Już się bałam.
Jest cała twoja. Ja przejmę kompot.
<laughs> Teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy i ostatnią rzeczą są mentosy kwaśne.
Okej.
Czy ty lubisz kwaśne rzeczy?
Jeszcze nie próbowałam. Lubię, no. To u mnie mogłaś widzieć zresztą kwasek cytrynowy łyżką.
To dobrze, to dobrze.
Różowy.
Dobra, ja biorę zielonego, bo zielony wygląda na kwaśnego.
To nie jest kwaśne.
Jest odrobinkę kwaśny.
Ja mam taką jakby truskawkę albo malinę. Gdzieś jest coś kwaśnego, ale
A spróbuj ten zielony. Ja spróbuję tą truskawkę.
Zielonego już chyba nie ma, żółty wezmę.
Jest zielony. Tutaj jest.
Chodź tu.
A ja lecę z czerwonym i sprawdzimy, czy
Trochę bardziej niż ta truskawka, ale...
ewidentnie to jest taki produkt nie dla zaawansowanych. Czyli jak ktoś <laughs> bardzo lubi kwaśny, jak Kat czy ja, to my tutaj tych kwaśności w tych cukierkach nie czujemy. Ale jeżeli jesteście takimi osobami, które lubią lekko kwaśne rzeczy, albo w ogóle nie lubią kwaśnych rzeczy, to pewnie to jest coś bardziej dla Was, bo
No. Bo to jest tak naprawdę bardziej słodkie niż kwaśne. Mniej słodkie niż ten kompot, ale...
tak, jak ktoś nie lubi bardzo słodkich słodyczy, to one są tutaj fajnie tak delikatnie złamane tą kwaśnością, ale nie jest to taka mocna kwaśność, którą ja lubię, taką, że aż wykrzywia twarz.
No, dokładnie.
To jest właśnie to coś, co mnie cieszy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście z nami i że spróbujecie mojej ukochanej wody. <laughs> Albo nie, bo ją nie wykupicie w tej fabryce.
Nie, możecie spokojnie spróbować, jest taka sama jak każda inna.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście Kat, to link do jej kanału będzie na dole.
U mnie będziemy jeść słodycze, także będzie bardziej słodko.
A tak właśnie, na kanale Kat będziemy jeść słodycze i to będą słodycze z różnych...
Z różnych stron świata.
Tak, ja jeszcze nie wiem, co to będzie, także jestem bardzo podekscytowana. Wiem też, że będzie coś z Japonii, także jeżeli jesteście miłośnikami
Tak. I to z takiej prawdziwej Japonii, wiecie, w prawdziwej reklamówce z Japonii.
<laughs> jeżeli jesteście miłośnikami słodyczy z Japonii, także zajrzyjcie koniecznie na kanał Kat, gdzie będziemy to spożywać.
<laughs>
A my widzimy się już jutro. Do zobaczenia, buziaki.
Pa.
Mam nadzieję, że... <laughs> Ale mnie bolą zęby. To jest naprawdę twarde. Mam nadzieję, że słyszeliście ten trzask. Na szczęście.